Janus!
Reni! Jak to zrobiłaś?
Łatwizna, pomógł mi Spot.
Czy masz odłamek?
Jest tutaj.
Jest taki mały. Myślałam, że będzie większy.
Mam nadzieję, że robi to, co powinien.
O tak, panowanie fałszywej królowej dobiegnie końca.
Ruszajmy teraz do sali tronowej.
Mój miecz już czeka w gotowości. Czy wiemy, jak to działa?
Może ma to coś wspólnego z polem magnetycznym. Spróbuj skierować w różnych kierunkach.
Nic.
Myślałem, że Janus zna drogę.
Założyłem tak, ponieważ miał odłamek.
Oszalałeś?
Ta głupia rzecz nie działa!
Daj mi go, proszę. W imię wielkiego gracza wskaż drogę.
Co to za brednie? Skąd ta afera o odłamek?
To jest ostatni odłamek z lustra. Tylko on może nas zaprowadzić do sali tronowej.
Cicho!
Jeśli wpadnie w ręce fałszywej królowej, to nikt jej nie odnajdzie, a jej rządy w Silence pozostaną niezagrożone.
Dlaczego im to powiedziałeś?
Taka jest wola wielkiego gracza.
Jeśli to prawda i to jest odłamek lustra, to dlaczego nie widzę w nim swojego odbicia?
Ponieważ tylko prawowity władca może się w nim ujrzeć.
Sprawa zamknięta. Ty nim nie jesteś.
Niemożliwe! To musi być zły odłamek.
Hej, ten biały lok wyjątkowo pasuje do mojej urody, prawda?
Widzisz swoje odbicie?
Ona kłamie.
Ha, przyznaj, przez chwilę w to wierzyłeś. Gdybym była władczynią, moim pierwszym rozkazem byłoby rozwiązanie monarchii.
Hej, dlaczego nikt mi nie powiedział, że mam coś na twarzy? I to na czubku nosa. Dzięki, że pozwoliliście, żebym wyglądała jak klaun.
Co ty powiedziałaś, Reni?
Ona widzi swoje odbicie?
Ona jest prawowitą królową?
Niemożliwe, to przecież dziecko. To szaleństwo.
O, super! Zawsze chciałam być królową. Czy w koronie mogę mieć rubiny?
To nie jest zabawa, Reni. Wiesz, co oznacza bycie władcą Silence.
O, to wolę być znowu sobą.
O czym ty mówisz?
Jeśli ty jesteś królową, to kim ja jestem?
Jej błaznem, kim innym.
Moim bratem oczywiście.
Reni, jeśli ty jesteś królową Silence, to znaczy, że to wszystko dzieje się w twojej wyobraźni. Jestem tylko postacią w twoim śnie, jak wszyscy inni. Wiesz, o kim mówię.
Sadwick! Tak, juhu! Jesteś moim Sadwickiem!
Wow!
Kalimar, mój dom.
Fantastyczny!
Dopóki żyję, to miasto nie jest stracone. Szlak! Chodźcie szybko!
Niewiele brakowało.
Co to za rudera? Smród jest zabijający.
Na miłość, bądźcie cicho wszyscy!
Fu, kto?
O, nie mogę oddychać.
Sadwick, to inny.
To nie ja, to Spot.
To nieprawda. Poszukiwacz cię zje. Nie przejmij się twoim mieczem. Proszę, daj mi się tym zająć, Kaira.
Nie idź tam.
Nie martw się, nie widzi mnie. Ukryjcie się tu. Jestem królową, ocalę was.
Chodźcie szybko!
Niewiele brakowało.
Co to za rudera? Smród jest zabijający.
Na miłość, bądźcie cicho wszyscy!
Fu, kto?
O, nie mogę oddychać.
Sadwick, to inny.
To nie ja, to Spot.
To nieprawda.
Poszukiwacz cię zje. Nie przejmie się twoim mieczem. Proszę, daj mi się tym zająć, Kaira.
Nie idź tam.
Nie martw się, nie widzi mnie. Ukryjcie się tu. Jestem królową, ocalę was. Gdyby lina była dłuższa, mogłabym nią związać poszukiwacza. Lepiej nie. Inaczej łódź wciągnie mnie do wody. Wtedy pozostali nie będą mogli opuścić tej chaty i Silence będzie stracone. O, zachowuje się jak Sadwick. To może łaskotać. Nie zauważysz mnie. Nigdy mnie nie zauważycie.
Pospiesz się!
Ostrzegałam go. Ostrzegałam.
Wszystko w porządku?
Tak, nic mi nie jest. Ruszajmy.
Nic nam już nie grozi. Jak ona to zrobiła?
Jest królową.
Nieważne, chodźmy do miasta.
Ciekawe, jak głęboka jest woda.
Sadwick, idziesz?
Tak, tak. Jaki mamy plan? Może powinniśmy się schować pod płaszczem Reni.
Pójdziemy kanałami. Dotrzemy nimi prosto do Doliny Upadłych Bogów.
To tam mieszka Shana? Ekstra!
Poszukiwacze nas rozszarpią, kiedy postawimy stopę na moście.
Dlatego odwrócimy ich uwagę za pomocą bomby. Chodźcie!
Szaleństwo.
Chodź, Noa, szybko!
O czym ty mówisz? Jestem Sadwick.
Pospiesz się.
Odliczanie rozpoczęte.
Czy nie? Jasna.
Cicho. Cholera.
Haha, widzicie? Mówiłem wam.
Co teraz? Gdybym się tam dostała, mogłabym zbudować most. To naprawdę piękne miasto. Szkoda, że są tu ci niuchacze. Noa zawsze chciał, żebym nauczyła się pływać. Kiedyś to zrobię. Obiecuję. Hej, pomóżcie mi przerzucić tę deskę nad przepaścią. Stańcie wszyscy na jednym końcu.
Świetny pomysł.
To wina słabej aerodemoniki. Tak mówi Noa. Nie skoczę, jest za daleko. Ktoś inny musi.
Sadwick, wejdź na deskę i skocz.
Dobra, jak chcesz.
Nie, nie uda mu się. On słabo skacze.
Za to spadanie jest moją specjalnością.
Potrzebny mi dobry rozpęd.
Deska spadnie, jeśli ją zostawimy.
Mój Latissimus Dorsi odmawia mi ostatnio posłuszeństwa. Nie pomagają nawet tabletki.
Krótko mówiąc, jest stary i bolą go plecy.
Sam?
Pochlebiasz mi, ale ja też nie dam rady.
Naprawdę uważasz, że mogłabym tobą rzucić? Tak myślałam.
Tak, Spotty, świetnie ci idzie. Nie, deska jest za lekka. Spróbuj być nieco cięższym. Tak, Spotty, świetnie ci idzie.
Potrzebujemy większego ciężaru. Nie, deska jest za lekka.
Gdybym odważył się skoczyć, to byłoby twoją zgubą. Och, bogowie równowagi! Obdarzcie mnie swoim błogosławieństwem.
Czy pod nami również wchodzi w grę?
Hurra! Udało się!
To się źle skończy.
Poradzisz sobie, Spotty. Musisz tylko dobrze się rozpędzić.
Wybierz odpowiedni moment do skoku.
Skup się na celu.
Niech Sepa będzie z tobą.
Spotty!
O nie!
Mówiłem.
Musimy pomóc Spotowi.
Wpadł do wody, przeżyje.
Szybko!
Chodź, Reni, szybko!
Ale Spot!
Zbierzemy naszych ludzi.
I spotkamy się w porcie, dobrze?
Jasne.
Hej, nie obchodzą mnie wasi ludzie. Chcę dotrzeć do Szany.
Nikt cię nie zatrzymuje.
Lud Kalimaru musiał się mocno wkurzyć na swoich bogów. Samuel mówił o jednym bogu, ale czy on miał wiele twarzy? Janus nazwał jednego z nich wielkim graczem. To pewnie był przywódca wszystkich bogów. Pewnie byłoby lepiej, gdyby zabrali głowę fałszywej królowej. Reni, Kaira, gdzie jesteście?